Siema, jestem Skygoplay, wam pokażę, jak zrobić własnego bota na Discordzie. Najpierw przechodzimy na stronę Discord Developers, oczywiście będzie link w opisie. Klikamy New Application, robimy bota, nazywam go jak chcemy, ja nazwę go poradnik. Klikamy zakładkę bot, tu możecie wybrać już sobie awatar bota. Ja bez awataru zrobię bota, ale wy możecie sobie dodać go w każdej chwili. Klikamy Add a bot to this app. I tak jakby to wszystko. Jak chcecie, żeby bot był publiczny, to od razu to jest zaznaczone, że jest publiczny. Jak chcecie, żebyście tylko wy mogli dodać tego bota, to po prostu odznaczacie to i tylko wy możecie bota dodać. Dobra, przechodzimy już do aplikacji Discord, znaczy Discord Bot Maker. Tworzymy nowy projekt, wybieramy lokalizację. Dobra, nazywamy to jak chcemy i to się powoli tworzy. Dobra, już nam się projekt stworzył, tworzymy nową komendę. Nazwę tutaj to poradnik się wyśle, taka wiadomość. I w sumie to tyle. Teraz przechodzimy tutaj do settings. Wybieramy prefiks bota, jaki chcemy. Ja wybiorę procent. Wy możecie jaki chcecie prefiks użyć. Dobra, jesteśmy już na stronie Discord Developers. Kopiujemy token bota. Gdzie tu jest to? Wam się powinien sam ten, jak dacie token, to wam się powinien od razu ten zrobić klient ID. Ale jak nie macie tego klienta ID, to tutaj klikacie i tutaj kopiujecie to. Teraz przejdziemy do Discorda Botmakera. Kopiujemy to i wklejamy. I tu serwer wybieramy i dodajemy bota. Klikamy teraz kontynuuj. Nie jestem robotem. Dobra, bot już jest na serwerze, ale on nie działa. Trzeba go najpierw włączyć. Dobra, przechodzimy do Discorda Botmakera. Klikamy Project, Run Project. Dobra, już bot działa. Tu była... A, dobra, jeszcze muszę komendę zmienić. Bo nie będę chyba pisał new command tego po prostu. <laughs> Dobra, wpiszę teraz procent test. O, widzicie. Działa wszystko. Jak będziecie chcieli więcej poradników z Discorda Botmakera, to piszcie w komentarzach. Ale jeszcze bardzo chciałbym wam podziękować za 1400, 1000, ile ja mam subskrypcji? Skygoplay, gdzie to jest?
Jeszcze chciałem wam, widzę, podziękować za 1340 subskrypcji na moim kanale. Bardzo wam za to dziękuję i widzimy się już w kolejnych poradnikach. Cześć!